Sadzimy te drzewa z okazji urodzin, narodzin dziecka, rocznic pracy. Akurat przy rocznicach sadzimy tyle drzew, ile dana osoba jest z nami w firmie. Każdy w dniu urodzin dostaje swój imienny certyfikat, wie, że faktycznie to drzewko zostało posadzone. Wiemy, gdzie te drzewka rosną, jakie gatunki zostały posadzone.
Jak łączą się ścieżki lasu i biznesu? W LasOfficeTalks rozmawiamy z naszymi partnerami, od dużych firm po mikroprzedsiębiorstwa, którzy zrozumieli, jak ważne jest profesjonalne sadzenie drzew dla wsparcia polskich lasów i zrównoważonego rozwoju biznesu. Ja jestem Mateusz z Posadzimy kropka p l, a w naszym wideokaście posłuchacie historii, które przekonają Was, jak budowanie przewagi konkurencyjnej, wzmacnianie zielonego wizerunku oraz pozyskiwanie lojalnych klientów i partnerów mogą iść w parze z sadzeniem drzew i działaniem dla dobra środowiska. Zapraszamy! Cześć! Dziś w LasOfficeTalks wjeżdżamy na drogę odpowiedzialnego biznesu w branży spedycyjnej, bo gościmy Varvarę Komarową, menadżer do spraw personalnych w Tels Global Polska. Cześć Varvaro, dzięki za przyjęcie naszego zaproszenia.
Cześć, dzięki również bardzo za zaproszenie. Cieszę się, że możemy porozmawiać.
Jako że dzisiaj porozmawiamy sobie nieco więcej o H R-ach, o takim społecznym wymiarze organizacji, to na początek chciałbym właśnie zapytać o tych ludzi. Zawsze wyobrażałem sobie, że spedytor to jest taka osoba, która no, musi mieć taki analityczny umysł, musi być taka odporna na stres, podejmować decyzje w warunkach takiej dużej niepewności. Ale ostatnio rozmawiałem właśnie ze znajomym, e, który jest spedytorem i mówi, że to wcale tak nie jest, że to tak dużo zadań jest powtarzalnych, są jakieś procedury, więc jakby chciałbym cię na starcie w ogóle, e, zapytać, czy żeby pracować w spedycji, to trzeba mieć takie doskonałe umiejętności organizacyjne?
Tak, zdecydowanie tak, ponieważ spedycja to jest świat, w którym codziennie coś się dzieje, więc tu jest kluczowa elastyczność, szybkie reagowanie, współpraca.
Mhm.
Bez tych cech trudno by było działać w naszej branży skutecznie.
Mhm, okej. No właśnie, spedycja to jest, e, główny obszar waszej, e, działalności. Gdybyś mogła na początek powiedzieć właśnie, czym jest Tels Global Polska, czym się zajmujecie na co dzień?
Generalnie my jesteśmy częścią międzynarodowej grupy Tels, która działa w branży już od ponad dwudziestu lat. My jako Tels Global Polska realizujemy, organizujemy transport drogowy oraz intermodalny na terenie Europy i całego świata.
Mhm. I co was wyróżnia na rynku, gdybyś tak mogła, e, powiedzieć? Co jest takiego, że, że, że wyróżniacie się na tle konkurencji?
Mhm.
Y, No przede wszystkim nas wyróżnia silna orientacja na klienta oraz na rezultat. Powiem też tak może nieskromnie, jesteśmy klientem, na którego można liczyć,
Mhm.
ale też tym, co nas naprawdę definiuje, to są ludzie. Mamy świetny zespół, zespół z pasją, z ogromnym zaangażowaniem i właśnie te ludzie, to oni sprawiają, że my jesteśmy czymś więcej niż tylko firmą logistyczną.
Mhm. No dzisiaj właśnie o tych ludziach więcej sobie porozmawiamy też w kontekście naszego partnerstwa, naszej współpracy, czyli sadzenia drzew, ale zanim jeszcze do tego, no to główną osią takich tych naszych wywiadów LasOfficeTalks no jest jednak zrównoważony rozwój, odpowiedzialność biznesu, więc jeszcze chciałbym Cię zapytać właśnie o tą waszą branżę. Wymieniłaś to, że zajmujecie się spedycją, więc jakby no nie obce jest wam wiele rodzajów transportu. Ja osobiście jestem fanem kolei i te przewozy takie, że tak powiem, pasażerskie w ostatnich latach w Polsce się świetnie rozwijają, no ale wiem, że te przewozy takie właśnie towarowe, którymi się zajmujecie, no tu już nie jest tak kolorowo.
Okej.
Unia Europejska dosyć mocno chce stawiać na ten transport intermodalny, czyli transport z wykorzystaniem różnych środków transportu. Jakby gdybyś mogła się podzielić swoim doświadczeniem, doświadczeniem waszej firmy, waszej wiedzy, jak to wygląda waszym zdaniem, czy transport intermodalny rzeczywiście będzie przyszłością, czy, czy nie do końca?
Ym, Tak, zdecydowanie tak. I my tę przyszłość realizujemy już dziś.
Mhm.
Ym, Ogólnie transport intermodalny to nie tylko efektywność i elastyczność, y, to właśnie to, o czym wspominałeś, to konkretne działania w ograniczeniu emisji C O dwa.
Mhm.
Więc my tutaj jako firma stawiamy na rozwój y, tego rodzaju transportu, ponieważ wierzymy, że to właśnie krok w kierunku bardziej zrównoważonej logistyki.
Mhm. No właśnie, jak jesteśmy już przy zrównoważonej logistyce, to chciałbym przejść właśnie do tego, jak to u was w firmie wygląda. Dlaczego wy podjęliście się takich działań, żeby podjęliście się takiej decyzji, żeby działać w duchu takiej odpowiedzialności biznesowej, zrównoważonego rozwoju? Dlaczego to jest dla was ważne?
No tutaj chciałabym powiedzieć, że biznes to jest odpowiedzialność też za ludzi i za świat wokół nas, więc tutaj bym chciała wymienić może kilka naszych działań w tym kierunku. W ramach honorowej adopcji sponsorujemy surykatkę w warszawskim zoo, która stała się również symbolem naszej firmy i jej oficjalną maskotką. Na przykład takie cechy surykatek jak współpraca i czujność, one akurat odzwierciedlają naszą wartość korporacyjną, pracę zespołową.
Mhm.
Ja tutaj mam właśnie do pokazania, to jest taka nagroda surykatka w ramach najlepszych zespołów naszych pracowników operacyjnych. Oraz tutaj mam takich o ogonków. Trafiłam na nich przez przypadek, nie potrafiłam przejść obok, więc towarzyszą mi tutaj na co dzień, pracują ze mną.
Dodatkowo chciałabym też powiedzieć, że jesteśmy też bardzo dumni z udziału naszego prezesa w charytatywnej walce Business Boxing Polska na rzecz Fundacji Bądź, która się odbyła. Wtedy zebrane przez nas środki pozwoliły nam zająć trzecie miejsce wśród biurek, zbiórek charytatywnych w Warszawie. W tym roku również będziemy uczestniczyć w biegu charytatywnym Poland Business Run, więc apel do moich współpracowników, kochani, zaczynajcie trenować już dziś. Co jeszcze? No i oczywiście w ramach takich działań co roku wspieramy, wspieramy osób potrzebujących, wspieraliśmy powodzian, schronisko pod Psim Aniołem. W okresach świątecznych wspieramy osób w ciężkiej sytuacji życiowej. No i tutaj ogólnie trzymamy się tego, że pomagać warto, ponieważ razem potrafimy robić naprawdę wielkie rzeczy.
Mhm. No tak jak rzeczywiście powiedziałem na początku, dzisiaj ta nasza rozmowa będzie się koncentrowała na tych społecznych działaniach, ale też podejmujecie takie ekologiczne i tutaj jest to sadzenie drzew z nami. No i zawsze bardzo mnie ciekawi ta droga tych naszych partnerów, jak oni do nas trafili, więc na początek chciałbym Cię zapytać, dlaczego zdecydowaliście się na sadzenie drzew, skąd się to wzięło?
To znaczy, no jak wspominałeś, jesteśmy firmą logistyczną, tak, więc dla nas sadzenie drzew to jest coś więcej niż tylko symboliczny gest. Chcieliśmy realnie zrównoważyć wpływ naszej działalności na środowisko, więc to jest taka nasza odpowiedzialność. Drzewka rosną, a razem z nimi i nasza świadomość, no i to daje ogromną satysfakcję.
Mhm. Dobrze, no to teraz o ten sposób sadzenia drzew, o który zawsze pytam, bo tego jest naprawdę sporo, nie? Niektórzy sadzą dla klientów, niektórzy dla na przykład kontrahentów.
Hmm?
Tutaj wiem, że koncentrujemy się na H R-ach, więc gdybyś mogła opowiedzieć, w jaki sposób sadzicie drzewa, czyli po prostu czy to jest za jakąś daną aktywność dla pracowników, no w jaki sposób po prostu to się odbywa?
Mhm. No tak jak wspominałam już wcześniej, definiuj-, definiują nas ludzie, więc tutaj również działania sadzenia drzew są związane z naszymi ludźmi.
Mhm.
Sadzimy te drzewa z okazji urodzin, narodzin dziecka, rocznic pracy. Akurat przy rocznicach sadzimy tyle drzew, ile dana osoba jest z nami w firmie, czyli im dłużej, tym bardziej zielono.
Mhm. A masz jakiś taki feedback od pracowników, jak oni to odbierają? To rzeczywiście to jest taka pozytywna akcja, że...
Tak, wszyscy, wszyscy odbierają to bardzo pozytywnie, ponieważ każdy w dniu urodzin dostaje swój imienny certyfikat, wie, że faktycznie to drzewko zostało posadzono, Ta ilość drzewek, kiedy sadzimy je podczas rocznicy, też jest taką miłą przypominajką o tym, ile lat jesteśmy razem, więc informacja zwrotna jest bardzo pozytywna.
Mhm. Świetnie, bardzo się cieszę, bardzo miło to słyszeć. No dobrze, e, a dlaczego w takim razie sadzicie drzewa z Posadzimy kropka p l? Wiemy, że jest powiedzmy kilka jakichś organizacji, które się tym zajmują, więc jakby dlaczego wybraliście akurat nasz, co jest jakimś takim wyróżnikiem, co, co cenicie w tej współpracy z nami?
Mhm. To znaczy osobiście dla mnie Posadzimy kropka p l działa bardzo transparentnie. Również doceniamy to, że wiemy, gdzie te drzewka rosną, jakie gatunki zostały posadzone. Jest możliwość generowania właśnie tych certyfikatów, o których wspominałam wcześniej, więc dla nas ważne jest rozumieć, że to nie tylko taki projekt dla Was, ale też nasza wspólna misja i dlatego od kilku lat działamy wspólnie.
Mhm. No rzeczywiście, to, to często się przejawia wśród głosów naszych partnerów, że ta transparentność, przejrzystość to jest ta podstawa. Tego się trzymamy, tego, o tym zawsze mówimy, że staramy się właśnie sadzić drzewa odpowiedzialnie, więc jeżeli właśnie jesteście ciekawi, nasi drodzy widzowie, jak to dokładnie wygląda, no to zapraszam na naszą stronę, tam wszystkie oficjalne zaświadczenia. Na przykład można sprawdzić wszelkie informacje, które potwierdzają to, że te sadzonki rzeczywiście zostały posadzone. No i te certyfikaty, myślę, że to też rzeczywiście jest coś takiego ciekawego, co, co, co cenią nasi partnerzy, że ten certyfikat można wysłać do klienta, do pracownika, zobaczyć tak namacalnie ten dowód na to, że, że drzewo zostało posadzone. No i jakoś się tak docenić wewnętrznie. Każdy chyba lubi mieć taką świadomość, że posadził drzewo, to jest teraz taka długoterminowa inwestycja, która będzie rosła przez lata. No dobrze, to tak na koniec, jako podsumowanie tej naszej rozmowy, chciałbym Cię też zapytać o plany na przyszłość tutaj, zarówno w zakresie sadzenia drzew, ale też takich właśnie działań wewnętrznych w Waszej firmie, jeżeli możesz coś zdradzić.
No na pewno chcielibyśmy kontynuować naszą współpracę z Posadzimy kropka p l. Mam nadzieję, że w przyszłym roku posadzimy jeszcze więcej drzewek. <clears throat> Poza tym stale szukamy sposobów, by działać coraz bardziej odpowiedzialnie. Rozwijamy transport intermodalny, angażujemy pracowników w działania charytatywne, ekologiczne. Rozumiemy, że zrównoważony rozwój to nie tylko jednorazowy projekt, że tak powiem, to kierunek, w którym chcemy iść jako ludzie i jako firma.
Mhm. No to myślę, że tak to można rzeczywiście podsumować, nie? Że to są właśnie działania, które trzeba stale podejmować, stale o nich myśleć. Ja bardzo się cieszę, że, że działacie również z nami, że doceniacie jakby rolę sadzenia drzew i, i to, w jaki sposób to robimy. Bardzo Ci dziękuję, Varvaro, za rozmowę i za poświęcony czas. Cieszę się, że, że, że byłaś z, z nami.
Dziękuję Ci również za zaproszenie, za możliwość porozmawiać na tak ważny temat i mam nadzieję, że będziemy kontynuować naszą współpracę.
A jeżeli chodzi o LasOfficeTalks, to nasza strefa inspiracji jest cały czas dostępna na YouTubie i Spotify. Jeżeli macie ochotę zainspirować się, w jaki sposób możecie sadzić drzewa w swojej branży, to prawdopodobieństwo, że wasza branża jest już na naszym YouTubie w rozmowie z jakimś partnerem jest bardzo duże, więc zachęcam do tego, żeby odsłuchać pozostałe rozmowy. Jeżeli jeszcze nie, to pewnie niedługo się pojawi. A jeżeli nie, no to być może z wami będzie kolejny wywiad. Zachęcam do tego, żeby wejść na posadzimy kropka p l i posadzić swój firmowy las, a być może niedługo będę miał okazję porozmawiać właśnie z wami. Dziękuję jeszcze raz, Varvaro, za, za twój czas, za rozmowę. Dziękuję wam, drodzy widzowie, za to, że jesteście z nami, że oglądaliście. Zachęcam do zostawienia subskrypcji i wejścia na posadzimy kropka p l. No i co? Tradycyjnie do zobaczenia gdzieś w lesie. Cześć.
Cześć.